Książeczki sięgnąłem jednak do pierwszego dziejopisa powstania listopadowego i jednego z autorów tego powstania, Maurycego Mochnackiego. I przeczytałem u Maurycego Mochnackiego w jego Powstaniu Narodu Polskiego w roku 30-31. Przeczytałem, że oprócz tego, że rozbito w noc listopadową arsenał w Warszawie, że, proszę Państwa, rozbito też inny obiekt. I ten obiekt to były magazyny wódki. Magazyny wódki niejakiego Newachowicza. Tajemnicze nazwisko. Czy ktoś z Państwa słyszał o Leonie Newachowiczu jako postaci, która byłaby istotna u genezy powstania listopadowego? Nie sądzę, bo ja właśnie całe życie tak się wychowałem w takiej historii, w której Leona Newachowicza nie było. Znalazłem Leona Newachowicza także w książce Jerzego Łojka, Szanse powstania listopadowego. To też od razu tak tutaj zastrzegam, że się pasjonowałem kiedyś tą książeczką i uważałem ją za najlepszą, najważniejszą książeczkę o powstaniu listopadowym, bo strasznie chciałem wierzyć w tę szansę za Jerzym Łojkiem. Ale ten istotny szczegół dotyczący Newachowicza znajduje się w książce Opinia publiczna, a geneza powstania listopadowego. I tam mianowicie czytamy, że przed powstaniem listopadowym na ulicach warszawskich pojawiła się bibuła, ulotki, plakaciki. Nigdzie niestety się to nie zachowało, o ile mi wiadomo, w żadnej bibliotece narodowej. Może nam to Niemcy spalili na Okólniku w 1944 roku, może kiedyś tam było. No i na przykład na jednej ulotce było napisane, że należy Lubowickiego, prezydenta miasta Warszawy, obić kijem. Podobnie należy potraktować ministrów Lubeckiego i Mostowskiego, a powiesić Newachowicza. Powiesić, zauważcie Państwo tę hierarchię, tak? Że Lubeckiego, Mostowskiego, Lubowickiego obić kijem, ale Newachowicza powiesić. Co ciekawe, nie ma w tej ulotce agitującej lud Warszawy przed powstaniem, nie ma mowy o carze Mikołaju, o wielkim księciu Konstantym, nie ma mowy o senatorze Nowosilcowie, znanym państwu z trzeciej części Dziadów Mickiewicza. Nikt tutaj nie wzywa, żeby ich bić kijem czy wieszać, tylko trzeba powiesić jakiegoś Newachowicza. Okazuje się, że ten Newachowicz urasta do rangi jakiejś persony w Warszawie w noc listopadową, a ja nic wcześniej o nim nie wiedziałem. Wtedy wiedziałem, że mianowicie dojrzało powstanie listopadowe z tego powodu, że car gwałcił konstytucję.
Państwo na pewno słyszeliście, gdzieś to wam się obiło o uszy, że car Mikołaj gwałcił konstytucję, a nawet jeszcze jego brat Aleksander, który sam tę konstytucję nadał Królestwu Polskiemu, już on niedobry zaczął tę konstytucję gwałcić, wprowadzono mianowicie cenzurę w Królestwie Polskim i w ogóle. No ale tak, czy hasło gwałcenie konstytucji, czy to jest hasło, które mogłoby podnieść lud Warszawy, uwrażliwić na kwestię polską? Lud Warszawy. No, pomyślałem sobie, co lud Warszawy w noc listopadową mógł wiedzieć o czymś takim jak konstytucja. No, punkt odniesienia mamy dosyć dobry w historii. 5 lat wcześniej w Petersburgu podnoszą rewolucję tak zwani dekabryści i to oni każą wołać tym żołnierzom, których sobie podporządkowali, każą im wołać: niech żyje Konstanty i konstytucja. Agitują tych żołnierzy za Konstantym, no bo to jest wtedy właśnie po śmierci Aleksandra I. Jest taka wersja, że Mikołaj wśród Rosjan, taka wersja, że Mikołaj bezprawnie tron zagarnął, a w istocie powinien był ten tron przejąć Konstanty, starszy brat. No więc dekabryści agitują swoich żołnierzy, żeby wołali wiwat Konstanty i konstytucja. I zapisuje jeden pamiętnikarz, a inni potwierdzają, że ci żołnierze to byli przekonani, że konstytucja to jest imię żony Konstantego. Tak? Więc to jest informacja bardzo taka celna, co lud wie o konstytucji i na ile się takimi sprawami przejmuje. Sądzę, z całym szacunkiem dla ludu Starego Miasta Warszawy, że jego, jakby to powiedzieć, świadomość polityczna w noc listopadową mogła nie być wiele wyższa. A zatem problem gwałcenia jakiejś konstytucji przez ten lud, poważnie zacząłem wątpić, czy mogła wyprowadzić ten lud pod arsenał. Co dalej mówiono? Że cenzura, że cenzura. No cóż, lud, bardzo oczywiście to ten lud szanując i kochając nawet, no trzeba powiedzieć, że sprawy cenzury to jest pewnie taki wyjątek w historii, że wśród postulatów gdańskich sprawa cenzury się znalazła, prawda? Ale to ten lud polski końca XX wieku, myślę, że bardzo... Że bardzo był wyjątkowy, jeśli idzie o rozumienie spraw publicznych i nie sądzę, żeby można było Tych samych standardów myślowych się doszukiwać w tej trzeciej dekadzie XIX wieku. Wątpiąc w uświadomienie polityczne ludu, zacząłem się interesować tym rozbiciem składu wódki Newachowicza w noc listopadową. Co się okazało? I to właśnie w tych książeczkach Haliny Rożenowej i Małgorzaty Karpińskiej szerzej opisane. Sprawa, proszę Państwa, monopolu wódczanego i piwnego w mieście stołecznym Warszawie, a także w innych miastach, no ale Warszawa ówczesna, największa, najważniejsza, tak jak i dzisiaj zresztą. Co to takiego było? Kto to był Leon Newachowicz? Otóż Leon Newachowicz przybył do Królestwa Polskiego jeszcze w roku bodaj 1813 tutaj przyjechał ściągnięty przez wyżej wymienionego senatora Nowosilcowa jako biznesmen, przedsiębiorca. Przedsiębiorca w takiej branży zaopatrzeniowej. On zaopatrywał wojsko, armię rosyjską, na tym się można było świetnie dorobić. Zawsze można się dorobić na dostawach dla wojska. Weźmy przykład Stanisława Wokulskiego z Lalki, on też się na tym dorabia. No więc na dostawach dla wojska dorobił się Leon Newachowicz, a na początku lat 20. kupuje on od rządu Królestwa Polskiego, od księcia ministra finansów, księcia Druckiego-Lubeckiego, kupuje on przywilej monopolu alkoholowego. Na czym ten przywilej monopolistyczny polega? On polega na tym, proszę Państwa, że od tej pory, od roku 1821 bodajże, nie wolno nikomu w mieście stołecznym Warszawie, a podobne zarządzenia także w innych miastach zaczęły obowiązywać, ale w Warszawie rzecz dotyczy Newachowicza. Otóż nie wolno nikomu od tej pory handlować wódką ani piwem, które by nie pochodziły ze składów Leona Newachowicza. Leon Newachowicz zostaje z mocy tego przywileju jednym jedynym hurtownikiem alkoholu w Warszawie. No i odwrotnie, żadnemu producentowi alkoholu nie wolno rozprowadzać go, nie wolno go puszczać w lud Starego, Nowego Miasta i gdziekolwiek. Nie wolno go puszczać inaczej, jak tylko za pośrednictwem monopolisty Newachowicza. Tylko Newachowiczowi wolno sprzedać produkt z jakiejś tam lokalnej gorzelni czy z jakiegoś lokalnego browaru. Nikomu innemu od tej pory nie będzie wolno handlować tam alkoholem. No i to jest, proszę Państwa, przyczyna szeregu katastrof życiowych i katastrof ekonomicznych. Otóż upadają z dnia na dzień, z dnia na dzień upadają wszystkie browary i gorzelnie, które do tej pory w Warszawie były. Upadają ci browarnicy, To znaczy po prostu muszą zamknąć interes z dnia na dzień. Takie zarządzenie. I mamy tego ślad, proszę Państwa, ano właśnie w Kordianie Słowackiego, tam jest taka scena po przysiędze cara w katedrze, jest scenka pod kolumną Zygmunta, tam ludzie rozmawiają i ktoś nawiązuje tak do postaci piwowara, co to przykuty do taczek chodził tam na Placu Saskim. A no bo tak, bo ci piwowarzy się zaczęli buntować, zaczęli szumieć, no i rząd powiadomił wielkiego księcia Konstantego, że oni szumią, a wielki książę niestety nie wnikał głębiej w te sprawy, tylko kazał ich przykuć do taczek, no bo jak szumią.